Welcome guys, z tej strony Maciej i dzisiaj nagrywam Dualsy, e, przepraszam, Hide and Seeka. Dualsy przed chwilą chciałem, ale wyrzuciło mnie. E, mapę hi-, m, no, gram na serwerze mysg kropka p l. E, s-, arena wystartuje za dziesięć sekund i zobaczymy, czym będę. Mam nadzieję, że będę jakimś dobrym bloczkiem. Nie chcę być... Jestem bookshelfem. Nie wiem, czy na tej mapie to jest dobra, e, dobra rzecz, bo nie grałem jeszcze szczerze. E, szukajmy szybko jakiegoś miejsca. O, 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 znalazłem miejsce na bookshelf i już się schowałem. E, schowaj się szybko, no co jest, nie mogę. No nie laguj, no schowaj się. Jezu, zlaguje mnie pewnie tak, że już mnie wszyscy znajdą. O, dobra. Stoję. I schowa mnie? Schowało mnie. Dobrze, jestem teraz, e, solidnym bookshelfem. Bookshelfa mam na głowie. Tak. I postaram się przeżyć tutaj jak najdłużej. E, do końca rundy dosta-, do-, pozostało około dwustu pięćdziesięciu sekund. Ukrywa się dziewiętnastu, a tam jest chowający, tam jest szukający. E, kuter pięćset, jeżeli się nie mylę, albo pięćdziesiąt. Chyba jest słabym szukającym. E, nie chcę być szuka-, szukającym, bo szukający powiem, że ma głupio, bo jeżeli nie znajdzie, no to przegrywa. A jeżeli, no jeżeli chowa-, chowający się nie ruszy, to, to wygra, no. Najłatwiej ma. Więc tak, gdzie on jest? Co on tam robi? Zobaczmy, kto to. Oj, chyba się przemieszcza szybko. No, gdzie on teraz? Kuter pięćset jeden. Tak. I szybko nas nie znajdzie, ale ja postaram się przemieszczać, żeby było fajniej. Bo tak stojąc w miejscu to jest nuda. Mm. Gdzie mogę się schować jeszcze? Tu są skrzynki, to nie, to już odpada. Mógłbym się schować w wodzie, chociaż... Nie, dobra. Chodźmy, wlać mu. Po co mam się ukrywać? Ukrywanie to nie tam. Dla cieniasów. O, widzę go, widzę go, widzę go, widzę, widzę go. Zaraz mu wlejemy. I chyba tu jest przejście. O, nie ma przejścia. No nie. Utknąłem. No co za głupi bloczek, ruszył się. No, Jezu. Wyjdź mi stąd. O, dobra. I tam był koło mnie bloczek. E, co? Bookshelf na głowie jest? Dobra. Gdzie jest ten kolega? Tam idzie. No to zaraz będziemy musieli mu wlać, niestety. Chyba że on nam pierwszym wleje, ale wątpię, uciekniemy mu.
O, szukający kuter pięćset jeden zginął. Ech, padł. No, jak widać, szukający nie był za dobry. O, jakie cofki. Jednego szukającego. Ech, obok mnie ble... O nie, szukający. Wlejmy mu, bo tak jest. A gdzie on się pojawił teraz? Co jest? Poszedł sobie? Nie zauważył mnie? Stałem się bookshelfem, ale... Ale jak to się stało, że on mnie nie zauważył? Trzepnę go. Szukający jest najwid- najwidoczniej durniem, że tak powiem. Bo on w ogóle się nie ruszał. Co to w ogóle za szukający? Że takich szukających to powinno się od razu wywalić. I zagramy tylko jedną rundkę. Bo więcej mi się nie chce dzisiaj, szczerze. Miał być krótki odcinek, pięciominutowy, ale wyjdzie pewnie sześcio. czterdzieści pięć, no czterdzieści sekund. I myślę, że ten szukający to już nas nie znajdzie. A jeżeli już, to oni go pozabijają. Dobra, widzę w każdym razie szukającego. Zespałnił się właśnie. Tam. I go chodźmy zabić. Tak. Y ten szukający za dobry nie... O nie, wyszedł kuter. Kogoś zaraz wyrenderuję. Kto jest szukającym? Przyjrzyjmy się. Szukającym jest Eutrola. Dobra, musimy uciekać, bo zaraz się zespałni. No i jak widać, wygraliśmy tą rozgrywkę. E, Łatwe to było i dostaliśmy pięćdziesiąt monet. I to będzie na tyle, a więc cześć, na razie. Pa.